Hey.
My strawberry kisses.
Ale tu pięknie. I spokojnie. O, w końcu jesteście, zapraszam. Dziękujemy, że możemy się tutaj zatrzymać. To sama przyjemność. W końcu jesteśmy rodziną. Konstancja, co nic nie mówisz? Chodź tu. Przepraszam. Miło mi was znowu widzieć. Nam również, ale pewnie jesteście bardzo głodni i zmęczeni po podróży. Droga nie była taka długa, ale owszem. Eryku, zanieś ich walizkę do pokoju. Już się robi. A was zapraszam do jadalni na kolację. Levi? Levi?
Jutro odbędzie się bardzo ważna ceremonia dla naszej rodziny. Ceremonia ślubowania między naszego najmłodszego członka rodziny i jego ukochanej. Ale aby wszystko się udało i aby nasz przywódca błogosławił to ślubowanie, musimy ofiarować jednego z naszego przyjaciela.
To będzie zawsze się dla was poświęcić.
Oto dowód naszej wiary do ciebie, Mufasa. Levi, ty żyjesz! A czemu miałbym nie żyć? Miałam taki straszny sen. Śniło mi się, że ty, ciocia Cordelia i wujek Eryk jesteście w jakiejś sekcie. I tam była jakaś dziewczyna. Ucięła sobie gardło, mówiąc jakieś nic niezrozumiałe rzeczy. Myślisz, że to jakiś znak? Co? To nie był sen. O czym ty mówisz? To nie był sen. Najwidoczniej to był znak. Nie żartuj, bo ja na serio się boję. Nie żartuję i nie masz się czego bać. Ale jak to? Jak nie mam się bać? Tamta dziewczyna popełniła samobójstwo w tym domu. Uspokój się najpierw. I jak mam się uspokoić, jak jesteście w jakiejś sekcie? To niemożliwe. Chrześcijaństwo też było początkowo sektą. Dlaczego mi wcześniej tego nie powiedziałeś? Bałem się, że mnie zostawisz. A ja cię bardzo kocham. Levi. Musisz nas wysłuchać. Nic ci nie grozi. To jakieś szaleństwo. Wiem, ale spróbuj zrozumieć. Wszystko ci wytłumaczymy. A potem się pobierzemy. Co?
Muszę stąd uciec. Czego szukasz, skarbie? Nic. Po prostu szukałam ciebie. Mnie? No tak, bo dziś wieczorem jest Lewiego i mój ślub, prawda? Dokładnie. Właśnie, i czy będzie... Jaką będę mieć sukienkę? Oj, o nic się nie martw, wszystko już jest załatwione. Moi rodzice też tam będą, prawda? I reszta mojej rodziny? Oj, nie chcieliśmy im zawracać głowy. Sama mówiłaś, że są bardzo zajęci pracą i twoją siostrą. Ta, racja. To co powiesz na herbatkę? Hm? Chodź. Chętnie. Cieszysz się? Bardzo. Jesteś taka śliczna. Jesteście cudowną parą. Dzięki. A teraz chodź, bo spóźnisz się na własny ślub. Dziś zebraliśmy się tutaj, aby połączyć naszych młodych, Konstancję i Lewiego, swoją krwią. To połączenie będzie zrealizowane przez pocięcie środka dłoni przez drugą osobę, której się obiecuje ślubowanie. Czy ty, Levi Aigiler, ślubujesz Konstancji Łojna, aby trwać przy niej na dobre i na złe, w czasie zdrowia i choroby, aż śmierć was nie rozłączy? Tak, ślubuję. A czy ty, Konstancja Łojnia, ślubujesz Lewiemu Aigilerowi, aby trwać przy nim na dobre i na złe, w czasie zdrowia i choroby, aż śmierć was nie rozłączy?
Ja nie mogę. Konstancja! Muszę się stąd jakoś wydostać. Konstancja, co ty wyprawiasz? Nie!